O spokój. Otwieram 40. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Białogardzie. Sesja nadzwyczajna zwołana na wniosek pana zamiaru przystąpienia Białogardu do spółki Szpital Powiatowy w Białogardzie. Też Państwo macie projekt uchwały, uzasadnienie bardzo polecam przeczytać, z którego wynika, że nie może pan burmistrz zbyt wiele uczynić bez naszej zgody, a więc to jest tylko intencja, ale to moja tylko uwaga. Bardzo proszę, otwieram dyskusję. To pan burmistrz jako pierwszy powie kilka zdań, czyli wprowadzi temat. Bardzo proszę.
Sprawą bezsprzeczną jest to, że mamy zmienione prawo i powiat białogardzki zobowiązany jest do przekształcenia szpitala powiatowego w spółkę. Dyskusje na ten temat w Białogardzie, w powiecie białogardzkim toczą się od dawna. Były wystąpienia starosty wprost na piśmie do poszczególnych samorządów o wypowiedź, czy dany samorząd jest zainteresowany uczestnictwem w tym całym przedsięwzięciu. I przypomnę, że poza deklaracją burmistrza Białogardu nie było innych i gminy Białogard, nie było innych deklaracji pozytywnych. Pozostałe samorządy, pozostali włodarze stwierdzili, że w obecnej sytuacji gospodarczej, społecznej, ekonomicznej nie są zainteresowani uczestnictwem w tym projekcie. Kilka dni temu zostałem poproszony przez starostę białogardzkiego Tomasza Hyndę, aby rozważyć możliwość podjęcia uchwały intencyjnej. Ma to ułatwić zarządowi powiatu w podpisywaniu ugody czy ugód z wierzycielami. Więc uznałem, że skoro składaliśmy powielokroć deklaracje na różnych spotkaniach, że jesteśmy zainteresowani, aby szpital w Białogardzie funkcjonował i działał dobrze, bo jesteśmy zainteresowani nie tylko miejscami pracy, ale też świadczonymi usługami medycznymi, żeby były świadczone na wysokim poziomie. Reklamować rehabilitacji w regionie nie trzeba, natomiast mieliśmy problemy z podstawowymi oddziałami w szpitalu. Jakość pracy tych podstawowych oddziałów w szpitalu białogardzkim uległa znakomitej poprawie. Również wyróżnia się zakład pielęgnacyjny Kobda. Też jest bardzo dużo chętnych i też są duże kolejki. Więc no tutaj za bardzo nie chcę Państwa przekonywać, że szpital w Białogardzie jest potrzebny, bo to wszyscy wiemy.
Więc jeżeli Państwo dzisiaj jesteście w stanie pomóc zarządowi powiatu w formie pewnej deklaracji, ale już na piśmie, nie wypowiadanych słów na różnych spotkaniach, tylko sformalizowane w formie uchwały Rady Miejskiej, że podejmiemy rękawice, przystąpimy do rozmów wtedy, kiedy, bo kolejność będzie taka, Szanowni Państwo, musi być powołana przez powiat spółka, w 100% powiatowa, a dopiero po tym fakcie będzie można negocjować i rozmawiać, czy miasto Białogard i inne podmioty mają do tej spółki przystąpić. Innej drogi nie ma. Więc dzisiaj pytanie mnie o szczegóły, o liczby i wszystkie inne rzeczy, które tu dzisiaj usłyszałem, jest przedwczesne. Rzeczywiście szpital białogardzki jest zadłużony. Ja miałem informację, że na około 10 milionów. Dzisiaj padła inna kwota, więc w zależności pewnie co liczymy i jak liczymy. Nie jest to zła sytuacja w porównaniu do innych szpitali powiatowych, gdzie to zadłużenie często przekracza wartość księgową majątku. Często też jest tak, że szpitale mają powiatowe kłopoty z zakontraktowaniem usług medycznych i te kontrakty na usługi medyczne są niskie i w porównaniu z tym zadłużeniem też działają niekorzystnie na wizerunek całego szpitala i całego przedsięwzięcia. Więc biorąc pod uwagę argumenty i bazy lokalowej, że ten szpital ma dobre obiekty, wyremontowane obiekty, ma dobrą kadrę, jest wiele argumentów za tym, żeby ten szpital mógł dobrze funkcjonować. I myślę, że to są takie informacje ogólne, ale ważne. Natomiast zbyt wiele narosło legend na temat białogardzkiego szpitala i takich poglądów na zasadzie, bo mi się tak wydaje, nie popartych za bardzo faktami, które mają miejsce. Więc jeżeli będziemy dyskutować, to bardzo bym prosił, oczywiście każdy na własną odpowiedzialność będzie dzisiaj dyskutował, będzie wypowiadał różne zdania, natomiast żeby pamiętać, że to jest dobry szpital, tam pracują nasi ludzie, nasi fachowcy i żeby tak łatwo nie dyskredytować, jak to czasami mamy w zwyczaju, i nie opowiadać tego, co nam się wydaje. Jeżeli już, to bardzo bym prosił konkrety, żeby to nie było na zasadzie takiej, bo mamy media dzisiaj na sali, jak zwykle zresztą, że zamiast pomóc tym listem intencyjnym, To poprzez może niezbyt ciekawą dyskusję zaszkodzić, żeby to nie była niedźwiedzia przysługa. My chcemy pomóc, tak? Ale żebyśmy poprzez dzisiejszą dyskusję przypadkiem, aby nie zaszkodzili sytuacji szpitala, bo to jest materia bardzo delikatna. Jeżeli my, jeszcze raz powtarzam, przez ten list intencyjny mamy pomóc w negocjacjach z wierzycielami, to prosiłbym o takie wyważone sądy, żeby nie pogorszyć sytuacji. Dziękuję.